Ty, jak szybko. Ktoś już łapkę w górę zostawił.
Pan se umie sam zrobić. Ale kurwa wycofała.
<laughs> Już jest jedna osoba, jedna łapka w górę. O, A S D się dzisiaj w robocie. Niedziela to będzie pewnie bardzo dużo ludzi. Siema, siema. Spoko, A S D się, nie ma problemu. O kurde, prawie się wywaliłem. No?
No nara.
<laughs> Nie no, spoko. Siema Izik, siemano. Siemano Albandi, cześć, witaj. Albandi. <laughs> Ostatnio wbiliście czterdzieści łapek w górę. Ciekawe, jak będzie dzisiaj.
Masakra, ile ludzi.
No, bardzo dużo ludzi jest. Teraz i tak jesteśmy na takim wejściu, które no, jest dosyć mało odwiedzane, ale jednak kiedy wracam? Wracam trzydziestego, ale trzydziestego live'a jeszcze nie będzie, bo trzydziestego wracam tak po dwudziestej, może dwudziestej pierwszej. Będę zmęczony po ośmiogodzinnej podróży, bo nad morze jednak się tak te sześć siedem godzin jedzie, a do tego jeszcze jakieś postoje, coś, więc raczej, raczej nie, nie da rady. Znaczy na pewno nie da rady. A ee, trzydziesty pierwszy to chyba jest sobota, z tego co mi się wydaje. Więc trzydziestego pierwszego też nie będzie. A pierwszego jadę na... O Jezus, prawie się wywaliłem. A trzydziestego, znaczy a pierwszego <laughs> jadę na urodziny do kuzynki. Więc no, może być ciężko z tym streamem. Chyba że na przykład będzie... Ojej, ku, się wywalam cały czas. Idę chyba brzegiem. I ja pierdzielę. No. Więc no. Najwcześniej chyba drugiego. Tak mi się wydaje, czyli to będzie poniedziałek. Więc w niedzielę raczej nie będzie. Chyba że wstanę mega wcześnie.
Nie.
<laughs> Już słyszycie zresztą airaDa, nie wstanę mega wcześnie. No, ale jest taka opcja, że albo niedziela, ale o, fajne, zobaczcie. Rzeka. <laughs> Więc albo wstanę w niedzielę wcześnie rano i zrobimy coś, albo dopiero w poniedziałek. Też tak około godziny szesnastej. Za około tydzień lecisz do Turcji chyba. O! Albandi, czyli Mimisiek. Albano. No to fajnie, powiem ci. Turcja, fajna sprawa.
A na jak długo lecisz? Daj znać. Coś dzisiaj mniej ludzi. Niedziela, fajna pogoda, pewnie siedzą i grają zamiast przyjść do Drivixa na live'a.
To jest fajna pogoda, nie?
No właśnie, tu jest w sumie fajna pogoda. Jak tam u was pogoda? Dajcie znać. Ty, tu jest mój cień.
No.
Siema. Na dwa tygodnie lecisz? No to do Turcji na dwa tygodnie. Fajna sprawa.
No.
A szczepiony jesteś? <laughs> Olololo pisze, że pada. Czy jest lipa u ciebie? A, widzisz.
No właśnie, spytaj się, czy się szczepił, czy da radę wjechać bez szczepienia.
No właśnie, jak to tam wygląda u ciebie? Czy ty jedziesz bez szczepień, czy jesteś szczepiony, czy twoi rodzice? Oczywiście, jeżeli chcesz odpowiadać, bo nie musisz odpowiadać ty, no ale my tu nie przejdziemy.
Aha, o, faktycznie, nie.
Haha. Jak ty tu chciałaś przejść?
Nie. Nie.
Dobra. Hops. A ja tu się ostatnio kąpałem. To jest chyba to wejście. To jest chyba to wejście, gdzie się kąpałem, nie? No, dokładnie, tak, bo się ten las zaczynał. Dokładnie, to jest to. No. Właśnie to jest fajne tutaj. Że tu nie ma dużo ludzi. I jest na ogół spoko. Cztery osoby. No to powiem szczerze, że w porównaniu do tamtego live'a to mało was jest. Co?
No i co, odpowiedział ci?
No nie odpowiedział. Halo, halo, Albanti, byłeś szczepiony czy nie? Daj znać, bo nie wiem, jak to jest z tą Turcją. Nie byłeś szczepiony. Aha.
I ona nie da rady jechać, a musiał się też być.
I normalnie... A będziesz musiał robić testy, wiesz coś o tym? Zobaczcie ile... O, jak blisko. Siema, Ksesu, cześć. Jesteś w Hiszpanii. O kurde.
To spytaj się.
No to ładnie. <laughs> A musiałeś, musiałeś robić testy, albo byłeś szczepiony, albo jesteś?
Bo też spytaj na niej.
Ewentualnie twoi rodzice? Daj znać. Aha, ty nie jesteś, ale twoi rodzice są. Rozumiem. Szczepiony jestem. A. Jest w Hiszpanii i jest szczepiony. Czyli tutaj tak to wygląda. Hasta la vista mu napisał. O, siedem osób, czyli ktoś jednak przyszedł, ale łapki nie zostawiliście. Tylko trzy osoby zostawiły łapki. Fajne jest to, że jest podgląd tutaj automatycznie. Ile jest łapek w górę.
No.
O, cztery łapki. Czyli ktoś się jednak wysilił. Dziękuję.
O, Izik dał łapkę. O, pięć łapek, sześć osób, super. Dziękuję serdecznie. Tak jak mówię, na ostatnim streamie daliście ich aż ile? czterdzieści? Ponad czterdzieści. Więc było nieźle. Pewnie jakoś audio jest słaba, bo wiatr na pewno... O kurde, ile mew!
Jezu!
Jak blisko. <laughs> Ajrat mnie aż złapało. O, ale wielki okaz! Ja pierdzielę, co za... Co za gostek. Zobaczcie, jaki wielki. Ja pierniczę. Zgadek? Dobrze przeczytałem? A dziękuję serdecznie. Jaki ogromny gościu. Jak spieprza? Kolego, nie uciekaj. Masz już u mnie suba? Z dzwoneczkiem. Aha. Aira się zatrzymała. Pokazać cię? <laughs> No to jak ja to zrobię? Jak to kamerka na mnie? Chodź tam. Dobra. Dziękujemy serdecznie. Jest w miarę audio, to chociaż tyle.
Zawróćmy już, no.
Mamy zawrócić, tak? Już zawracamy? Nie idziemy tam.
Gdzie my wyjdziemy, kurwa?
No tam jest dziwnówek.
Strzelać?
<laughs>
Nie no, nie, nie. Ich jest tu za dużo, chodź, idźmy, bo one się na głowę nasrają.
Jak nie nasrają. Dobra, to co? No dobra, nie wiem co, no jesteśmy... Dobra, czyli, ale nie, bo nie będziesz szła po sposób. Czyli ja muszę zawrócić w ten sposób.
Ja pierdolę.
O, dobra, <laughs> git. Poka twarz. Ale że ja, tak?
O.
Ojej, no dobra. Tak wyglądam. Cześć wszystkim. O, co tu ja taki ogromny jestem na tej kamerze? O co tu chodzi?
Co?
Jest jakiś taki duży na tej kamerze jestem.
No w ogóle jesteś duży.
<laughs> Ja jestem w ogóle duży. No, tak więc jeszcze miłe, ciepłe słówka od airAda zawsze. Fajne, miłe. No. Mało coś was dzisiaj jest.
Dobra, to kończ.
Coś oszukujecie. Ale wytrwali widzowie zawsze są. A jest też jakiś Ezekiel Bundy. To mi się podoba. No i też kilka nowych ników widziałem. Najbardziej uwielbiam tych...
Masz dalej na twarz? Masz.
Nie, nie, nie. Najbardziej uwielbiam tych Fortnite'owych gości, którzy tutaj biegają.
No.
Albo jak była taka dziewczynka, co opowiadała mamie o lodach ekipy. Nie wiem, czy to słyszałaś.
Nie.
<laughs> Było coś takiego.
Co?
No nie wiem, że się ludzie biją, tak mówiła. A mama jej w ogóle nie słuchała. <laughs>
No nie dziwię się, też bym nie słuchała. Zresztą powiedziała, dobra, dobra, skończę. Jak masz gadać o jakiejś ekipie.
Będzie ciężko Albandi, no bo nie mam ze sobą komputera. Mam laptopa, no ale chciał pograć.
Co chciał? Chyba jaja jakieś.
<laughs>
Na urlopie.
A nie, bo to ten, w, tą mobilną gierkę. Na telefonie, Cla- Clash Royale.
Jaką?
Nie, nie ma czasu. Trzeba chodzić. Idziemy tam bliżej? Tego?
Nie.
I tu po piasku?
To mewy.
Aha, <laughs> ty się ich boisz.
Nie boję, nie lubię.
Dobra. No czemu ich nie lubisz?
No bo nie.
Są bardzo mili panowie.
Bo obstrały ci już trzy razy auto.
No obsrały, no ale co już. Nie moja wina, że tam parkuję. I nie ich wina, że akurat tam im się chciało.
Mm, jasne.
No. Tak więc mam nadzieję, że osoby, które patrzą na powtórkę, przyjdą do mnie drugiego.
Ojej.
Już normalnie. Tak jak mówię, w domu będę już trzydziestego, a trzydziesty pierwszy to sobota. Pierwszego mam urodziny, yy, w znaczeniu jadę na urodziny, a drugiego już mogę streamować. No. Więc tak to wygląda. Drivix ostatnio wchodził do wody. Nawet Airat to nagrała.
<laughs>
<laughs> Ale raczej nie wrzucę tego.
Czemu?
Wrzucić to? To może tylko dla wspierających.
Bo na, na końcu tak fajnie nóżkami macha.
<laughs> Tak jak słyszycie.
Pewnie nie słyszę.
Słyszą, czemu nie? Podobno jakość audio jest dobra. Kurde, nic tu nie widać. Tak to słońce świeci. Tutaj? Tak to słońce świeci, nic nie widać. Ale widzę, że są dwie osoby, więc będziemy kończyć. Tak więc serdeczne dzięki za dzisiejszego streama. I do zobaczenia. Może jeszcze zrobimy jakiegoś tutaj z nadmorza. <laughs> A jeżeli nie, no to już następny będzie z domku. Tak więc trzymajcie się. Na razicho, do zobaczenia.
Nie ma.
Siema, siema. Siemano Izik i siemano Albandi. Cześć, cześć. No.